Państwa, dzisiaj mamy temat hipnoza globalna, hipnoza zbiorowa, hipnoza estradowa, hipnoza terapeutyczna, hipnoza cyrkowa. A więc chciałem troszkę powiedzieć na ten temat tyle typów hipnozy. Jeszcze dodam Państwu, że w każdej dziedzinie można wykorzystywać hipnozę. Proszę Państwa, jeżeli połączymy wszystkie te hipnozy razem, to można zrobić hipnozę globalną. Globalna hipnoza to już wiemy, co jest, to jest całościowa. Jeżeli by była hipnoza estradowa, to wiemy, że jest ona w cyrku, że jest to na estradzie, czyli na widowni. Proszę Państwa, ja mogę na ten temat wiele powiedzieć, bo od trzydziestu lat zajmuję się hipnozą i to powiem Państwu nie tylko indywidualną, terapeutyczną, ale i cyrkową. A to, co w tej chwili, to jest cyrk dosłownie, który, którym poddają się ludzie, ludzie e, zniewoleni. E, wczoraj miałem taki zbiorowy seans, gdzie e, uczestnicy bardzo fajnie u, ulegali transowi hipnotycznemu. Będzie to nawet na moim filmikach, gdzie połowa z nich powiedziała, chyba nie była w stanie transu, ponieważ mnie słyszeli. Ludzie spodziewają się, że człowiek w hipnozie powinien zasnąć i być nieprzytomny. Wtedy żartobliwie polecam, żeby wypić pół litra i można jeszcze uzyskać tą nieprzytomność. Zastanawiam się, dlaczego ludzie chcą żyć nieświadomie. Nie chcą korzystać z świadomego myślenia, działania. To bardzo boli, dlatego że myślę, że to właśnie e, wczesne działanie socjotechniki naszych e, bonzów, naszych, nasz, e, tej nowej psychologii spowodowało to, że jednak ludźmi można sterować. I ta socjotechnika do dzisiaj jest w dalszym ciągu. Ludzie, szczególnie młodzi, chcą dostać wszystko, wszystko dostać od ręki i oczekują tego, że wszystko będzie im przygotowane, będą zasegregowani, każdy w swoim będzie miejscu, w tym matryksie i będą, i będzie się dobrze żyło. Ja przeciwiam się temu i widzę, że połowę ludzi jest podobne mojego zdania. Jeżeli chodzi o tę właśnie połowę wczorajszych uczestników mojego seansu zbiorowego, musiałem to wyjaśnić, że w trakcie transu hipnotycznego ludzie nie, nie mają, że ludzie nie tracą świadomości. Są takie śnieni, jak ryba śniąca. Idą po tych ulicach, widzicie, tak się taczają, nawet nie, uno, nie unoszą głowy do góry, bo cóż tam, u góry mogą widzieć niebo, chmury.
A tak to widzimy tylko to, co na dole, a na górze. Ja zawsze mówię, że na górze to jest źródło wody, do którego trzeba iść i czerpać z góry. A to na dole kałuże są i z bajorko jest i tego bajorka dostajemy energię do picia. No i dostajemy to, co, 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 co jest na dole. My musimy brać informacje z góry, ze światła. Tam jest źródło nasze. W stanie transu można w ten stan wejść. Nie będę Państwu proponował dzisiaj zbiorowego seansu, ponieważ Wy sami możecie wprowadzić się w taki trans. Ja mam takie nagrania płytek autohipnozy, gdzie zawsze pokazuję, że można sobie włączać i wchodzić. Tu akurat jest nagranie autohipnoza na sukces, bogactwo, dobrobyt, majątek, zarabianie pieniędzy. To, co dzisiaj trzeba i oczekujemy od siebie. Redukcja zaburzeń odżywiania, akurat dobrze jest to na zimę stosować, kiedy my mamy mniej ruchu. Alkohol, jeszcze inne. O, tu jest wspaniałe nagranie, reinkarnacja w autohipnozie. I ci Państwo, którzy jeszcze nie mają poczucia swojej duszy, to w trakcie seansu tego właśnie mogą coś doświadczyć wspaniałego uczucia oderwania się od ciała. Na zbiorowych seansach mam, mam takie doświadczenia i doświadczenia ludzie jak idą do góry, odrywają się, zostaje to ciało na dole, a więc doświadczenie czegoś takiego, to jest szczególnie dla osób o rozwoju duchowym. Tu jest też takie nagranie autohipnoza i magoterapia w autohipnozie dla osób ro- rozwoju duchowego. Jeżeli chcą rozwijać się duchowo, to jest wspaniała, wspaniałe nagranie, które prowadzi hej, hej, aż do nieba, aż do światła, do, do koncentracja, pamięć, nauka, yy, taka tabletka na bez, przy bezsenności, na uwolnienie od bezsenności, alkohol, to wiemy, że jest. I w języku rosyjskim mam pięć nagrań, wszystkich mam, mam prawie już pięćdziesiąt nagrań tych, tych, te, tych tematów autohipnozy. Proszę Państwa, o tych książkach też muszę powiedzieć, bo to jest dla mnie ciekawa, bardzo dobra książka, taka edukacyjna, w którym pisze, że nie ma przypadków w życiu i nie ma przypadku, że my tu jesteśmy w tym czasie i nie ma przypadku to, że ja jestem, że ja do Państwa mówię. Widocznie taki czas przyszedł, gdzie trzeba tą wiedzę przekazać dalej. Inne są książki, reinkarnacja, o reinkarnacji. Mam wiele tu złożone książki, Państwo mogą sobie znaleźć te, o których mówię.
Ciekawa książka, tu mam swoje notatki, które piszę. Nieświadome należy uczynić świadomym. Dopóki tego nie uczynisz, to, to nieświadome będzie kierowało twoim życiem i stanie się twoim losem, przeznaczeniem, karmą, które później nazwiesz karmą. Bo to, co dzisiaj nie ingerujemy w to, co się dzieje, nie obserwujemy tego, nie wyciągamy wnioski, no to kiedyś dzieci, daj Boże, że zapytały was, mamo, tato, co ty robiłaś w tym czasie, kiedy, kiedy szataniec przejmował ziemię? Co ty robiłaś? Mama powie, no cóż, zrobiłam, krytykowałam płaskoziemców, ludzi, którzy, którzy buntowali się, no bo przecież władza nam, dla nas chce dobrze i władza dba o nas, myśli, myśli. Tutaj ciekawe wywody przedstawiam, może fragmencik Państwu przeczytam. Moja książka nie jest przypadkiem, moje życie tu i teraz również nie jest przypadkiem. Ludzie, miejsca w tym, który, w tym życiu i moja rodzina również nie jest przypadkiem. I to, że wy trzymacie tą książkę w ręku i słuchacie może moich wywodów, również nie jest przypadkiem. To, że czy, yy, moje doświadczenia z hipnozą zgadzają się z wami lub też nie, też nie jest przypadkiem. Nie wszyscy muszą się zgadzać ze mną, jak w tej chwili. Masoni uważają, że pięćdziesiąt procent wystarczy, że się zgadza, a resztę pójdzie rykoszetem. Mm, pójdzie. No i tak dalej. Wszystko powstaje z jakiegoś powodu, według sztuki i najlepszym jest celem, czyli musi być cel założony. Resztę odsyłam do, moj-, do mojej książki. Zacząłem mówić o hipnozie globalnej i teraz zwrócę uwagę, na czym polega właśnie hipnoza e, zbiorowa, uzdrawiająca, cyrkowa nawet i hipnoza terapeutyczna. Tą rolę w obecnych czasach przyjęli, proszę Państwa, e, dziennikarze. Oni sprytni stali się w tej sprawie, pięknie wyglądają, pozory pięknego, przystojnego wyglądu takiego i przez telewizję mówią bardzo poważnie, takim głosem zdecydowanym, pewnym, jak kiedyś pamiętam, jak w stanie wojennym dziennikarz przebrał się w mundur wojskowy i zapowiadał, że, że o stanie wojennym mówił, że nie wolno nam wychodzić na ulicę i tak dalej. I te czasy powtórzyły się. Dlaczego? Dlatego, że nie wyciągnęliśmy wniosków z tamtych czasów, że jednak manipulacja ludźmi jest, istnieje od, nie od pięćdziesięciu, od więcej lat. Jak wiemy, że nawet w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wprowadzono hiszpańską grypę, gdzie była, była manipulacja. Dzisiaj, ale nie było wtedy telewizorów, radia, ale jednak bardzo dużo ludzi zdało się zmanipulować. No, siłą wprowadzano to wszystko.
A teraz za pomocą nie potrzeba, żeby czołgi wjeżdżały na ulicach, jak w stanie wojennym czy w wojnie, strzelano z karabinów, bo ludzie uważają, że stan wojenny to jest wtedy, kiedy strzelają albo czołgi pojawią się na ulicach jak za Jaruzelskiego. A dzisiaj za te naboje, to są naboje tych szczyka, szczypawek, które, które ludzie dają sami sobie. Idą jak w tym Oświęcimiu do łaźni po to, żeby wykąpać się. No i wychodzą kominem. Przepraszam za, za te określenia, ale to, to tak jest. Globalna, globalna hipnoza to jest globalna telewizja, medium, gdzie w czasie oglądania telewizji siedemdziesiąt procent ludzi chodzi w trans. Ja, proszę Państwa, wykonując jak wczoraj czy w sobotę zbiorowe seansy, zauważyłem, że nie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent wchodzi w ten trans. A czy reszta jest podatna? Nie. Nie ma potrzeby uczestniczyć w tym. Po prostu przygląda się. Ja do nich nie mam pretensji, bo mogą nawet oczu nie zamknąć, ale dobrze sobie zrelaksować się, bo tu nie, nie trzeba do tego. Tylko te osoby, nie to, że one nie poddają się, one poddają się na potrzebne dla nich sugestie, poddadzą się. Może bym robił seans na bogactwo, sukces, dobrobyt, to by był ukierunkowany na te osoby i zebrałbym te osoby, które chcą. Gdybym robił seanse na redukcję zaburzeń odżywiania, na otyłość, bulimię czy anoreksję i tak dalej, to też bym znalazł tą grupę i by było prawie sto procent. Tylko muszą osoby chcieć w tym u-, uczestniczyć, a to już sama obecność tych osób jest, jest oczywista. I tak bardzo blisko jest to, ta globalna hipnoza jak zbiorowa, bo to jest prawie że to samo, tylko mówię, że rolę hipno-, psychologów, hipnoterapeutów przyjęli dziennikarze i świetnie potrafią mówić i ludzie w to wierzą wszystko, co oni mówią. Dlaczego? Dlatego, że, że ludzie lubią się bać, bo w zasadzie lęk dotyczy nas wszystkich, tylko że ja nie mogę zrozumieć, dlaczego ludzie dorośli się boją. To, że dzieci tak, bo dzieci nie mają jeszcze swojej świadomości rozwiniętej w pełni i można powiedzieć, że dziec-, dziecka jakby stanem jest bać się. Ktoś powiedział, że, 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 że to, że ludzie się boją, to nie ma co się dziwić, bo ludzie boją się wszystkiego. A ja pytam, a dlaczego ma się bać wszystkiego?
Człowiek dorosły ma uświadomić sobie, czego się boi. W psychologii jest powiedziane, Jung o tym pisał, że jeżeli masz problem i jego uświadomisz, to przestaje być kulą u nogi, przestaje ci dokuczyć. Każdy problem należy uświadomić tego, czego boimy się. Boimy się latać samolotem. No to też uświadomić sobie dlaczego, jak lęk ten gdzieś tam zakorzenił się, być może i w poprzednim wcieleniu. Boimy się E, boimy się jazdy samochodem. Na wszystko jest odpowiedź w nas. Nie musimy iść i rozmawiać z psychologiem albo wróżką, żeby ona nam powiedziała, dlaczego ja się boję. Po prostu odpowiedź jest w nas i ona jest bardzo trafna. Nawet słuchając tych nagrań autohipnozy, możemy wchodzić w ten trans. Mam taki i możemy, szczególnie chodzi o nagranie Synchronizacja półkul mózgowych. To jest najstarsza płytka, którą wydałem w dwa tysiące czwartym roku, czyli już co najmniej piętnaście lat temu. I ona do dzisiaj jeszcze jest aktualna i myślę, że po mnie będzie aktualna. Ona jest świetnie dograna i pomaga w tu, w takiej głębokiej medytacji, gdzie człowiek widzi siebie spoza ciała, widzi siebie jak, jakby z góry, widzi siebie tak jak w tych nagraniach, co wymieniałem, nawet imagoterapia, widzi siebie, tak samo i ta reinkarnacja w autohipnozie, widzi siebie z góry, jak widzi, jakby został na dole. Tak jak ludzie po-, widzą siebie w czasie śmierci klinicznej i obserwują siebie z góry i czują się bardzo świetnie. Tu jakby na czubku głowy byli, czyli są tu przy wyjściu czakra koronna, która, która, przez którą wychodzi nasza dusza i obserwuje to wszystko z góry i bardziej jeszcze wyraźnie widzi, zaostrzone ma to widzenie, widzi siebie dookoła trzysta sześćdziesiąt stopni, nie widzi siebie dziesięć procent do przodu, piętnaście, tak jak klapki na oczach my codziennie mamy założone na bok, żeby mieć popatrzeć, to musimy się odwrócić. A potem to widzimy siebie z góry i dopiero te trzy dni po śmierci właśnie taka wędrówka duszy jest, gdzie chodzi w te miejsca, gdzie kiedyś doświadczył coś złego lub sam zadawał złe albo złe uczynki innym i chce to naprawić. Nie da się już po śmierci naprawić, tylko trzeba sobie przeglądnąć to, co było złe, żeby już w następnym wcieleniu było lepiej. Państwo, słuchając tych nagrań, mają tą możliwość, żeby weryfikować swoje i resetować swoje negatywne myśli. Myśli mamy tysiące, ale działanie może być jedno.
Działać można. A działanie, później po działaniu jest powtarzanie. Jeżeli nie zrozumiemy czegoś, dlaczego powtarzamy to zło, no to będziemy, to stanie się naszym charakterem i losem. Tym i powiemy, ja już taki jestem, już taki mam charakter, podobny do dziadka. Dziadek też taki zły bywał, bił wszystkich laską i krzyczał i ja też to robię, bo on się upodobnił na tego dziadka, bo jemu pasowało być tym dziadkiem i do dzisiaj może być tym dziadkiem, który krzyczał bez potrzeby, awanturował się, może babci bił, dlatego on to wszystko robi. Proszę Państwa, wszystko jest w nas. Zaglądnijmy sami sobie. To, co szukamy w świecie zewnętrznym, to wszystko jest w nas. Świat zewnętrzny jest tylko odbiciem, emanacją świata wewnętrznego. To, co mamy w sobie, to szukamy potwierdzenia w zewnętrznej stronie. To, co dzisiaj się, proszę Państwa, stało, że doczekaliśmy wojny, to jest wojna psychologiczno-epidemiologiczna. Wojna, gdzie nie widać czołgów na, na ulicach, nie widać z pistoletami chodzą. Młodzi lekarze, pielęgniarze, ratownicy, które my nazywamy ratuje zdrowie. On chodzi i za to pieniądze bierze. Jak dawniej za zabicie człowieka brał pieniądze i teraz za skórę taką bierze pieniądze, jak kiedyś było w Łodzi dwadzieścia lat temu, kiedy w karetkach dobijano ludzi. Ja w to wierzyć nie chciałem, ale jednak e, e, nikt z tego nie wyciągnął wnioski, zamilkła sprawa. Być może to eksperyment był, jak się łatwo skórę można sprzedać człowieka. Także już to słyszeliśmy o tych, o tych, o tych, o tych właśnie otrzymywaniem za skórę pieniędzy. Nie będę o tych mówił, yy, prawda, yy, mechanizmach, które działają. Ja chciałem ogólnie powiedzieć o psychologii. Jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku. Psychologia jest bardzo, bardzo rozwinięta na wysokim poziomie. Te działania psy-, socjotechniczne, które były stosowane od stu lat, w dalszym ciągu już są tak wyspecjalizowane na wysokim poziomie, że dzisiaj urządzenia potrafią wprowadzać w, ludzi w trans, tak jak te smartfony dzieci wprowadzają w ten trans i dziecko jest w stanie teta cały czas i wpatruje się w tego smartfona, buduje nić aka, tutaj taka nić między przez, e, Przysadką mózgową, a, a tym telefonem buduje i wpatruje się. Kiedy temu dziecku zabierze się ten telefon, zabiorą, to tam przede mną jest kamera i tam będzie pięć G stoi i tylko on będzie szukała ta, ta nić, ten kanał, a będzie podłączy się pod pięć G i będzie odbierał wszystkie informacje. Ale wcześniej, żeby to się działo, to trzeba wszczepić nam coś, nanochipy, za pomocą których będziemy sterowani. Ja na takie życie nie zgadzam się w tym świecie. Chcę bronić siebie i chcę bronić innych i ujawniam to, że dzisiaj stosowanie metod psychologicznych prymitywnych jest już nie na czasie. Choć jeszcze w różnych służbach, w śledztwach, policjach stosują metody średniowieczne, gdzie męczy się ludzie, ale to lubią tak męczyć, to dlatego tylko, bo to jest energia, krew. Proszę Państwa, dożyliśmy się tych czasów po to, żeby poznać innych. Kto jest kto. Who is who, kto jest kto. Choć święty Antoni pisał, mówił, że przyjdą takie czasy, kiedy normalnego człowieka spotka na ulicy i będzie mu krzyczał, że to jest, że to wariat, trzeba go zamknąć, oddzielić od nas. I te czasy już przyszły. Ale myślę, że nie trzeba być tu aż jasnowidzem, bo w jasnowictwo nie bardzo jestem do tego, nie wierzę, bo raczej czarnowictwo, bo każdy widzi na tym poziomie, na, kim, na jakim jest poziomie. No, może ten człowiek widział, ale to jest przewidywanie tego, jakim ludzie idą drogą i poznanie owoców na tej drodze. Tak jak po śmierci jemy owoce swojego życia, zjadamy. Jak idziemy tą drogą taką, gdzie są tego typu owoce, dziczki, yy, jakieś tam yy, śliweczki niedojrzałe. A jak idziemy dobrą drogą i jemy to, bo jedzenie też jest naszym, yy, to co jemy, takimi jesteśmy, tak jak to co myślimy i tym też jesteśmy. Musimy dostarczać sobie dobrych rzeczy, które nam potrzebne, żeby mieć, mamy wybór tu na ziemi. Państwa też namawiam do słuchania nagrań autohipnozy, które resetują Was. A więc wchodzimy w świat iluzji, świat wyobraźni, bo to jest wyobraźnia. A czym jest wyobraźnia nasza? Tym, co dzisiaj sobie wyobrazimy, jest planem pewnym. Jeżeli w wyobraźni widzimy projekcję mojego jutra, gdzie wydawało się, że, że skończył się dzień, niebo zachmurzone, czujemy się w depresji, załamani.
Czujemy się nikomu niepotrzebni, czujemy się niedowartościowani. Jeżeli słucham nagrania autohipnozy na poczucie swojej wartości, pewności siebie i, i to nagranie do, dociera do moich pokładów podświadomości i wtedy mamy energię siły, determinacji do działania, że jest jednak wszystko możliwe, osiągalne, bo wszystko jest w naszym umyśle i umysł to nam pomaga kierować naszym życiem. Jakie myśli, takie życie. Przedstawiłem tutaj Państwu mojego anioła, archanioła Metatron. To jest mój osobisty. On zawsze jest przy mnie i, i chroni mnie. A przed czym chroni? Przed głupotą ludzką. Bo wiecie Państwo, że na ziemi tyle jest głupoty, że my musimy szukać piękna, bo brzydoty jest dużo, ale piękna i dobrych słów, miłych słów jest mało. Tak mało sobie dajemy przyjemności. Jeden drugiego straszy, już od dzieciństwa jesteśmy straszeni. Straszeni jesteśmy od dzieciństwa, że jak nie będziesz jadł, to przyjdzie Baba Jaga, nie będziesz posłuszny, to ktoś ci tam coś zrobi, krzywdę. Masz słuchać nauczycieli w szkole, masz słuchać, co mama mówi. Nie możesz myśleć, nie możesz nic mówić. Tak jest. A boimy się, że będziemy się bać. No i to straszenie od dzieciństwa później pokutuje na całe życie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. Bye. Wszystkiego dobrego.